Nasz program powstaje dzięki firmie Fanfaro, która jest producentem specjalistycznych olejów silnikowych, przekładniowych, przemysłowych i rolniczych, wyprodukowanych w oparciu o unikalną bazę estrową. Motodziennik wspiera multiporównywarka rankomat.pl. Dzień dobry, Łukaszu.
Cześć.
Dawno żeśmy się nie widzieli. Aha, przed wakacjami ostatni materiał. Mam nadzieję, że wrócimy do regularnego nagrywania zgodnie z życzeniem i wolą widzów.
No ale my już mamy wszystko ograne. <laughs> Co będziemy się zawracać?
Słuchaj, <laughs> być może wrócimy do jakichś ciekawych historii z skrzyniami, które faktycznie mamy omówione.
To cały czas estroniki i power shiftery, nie?
No dobra. No ale z PowerShiftami, no to masz przecież patent na PowerShifta i któregoś dnia trzeba będzie do niego usiąść.
Działa.
No, działa.
Działa.
Działa. Czym się dzisiaj zajmiemy? Co dzisiaj rozbierzemy? W sumie też coś co było.
Rozbierzemy? Słuchaj, to było tak, ale tutaj sam jestem ciekawy, bo mamy 8 HP z Iveco. 8 HP 70, czyli duża skrzynia.
8.
Z wielkiej ciężarówki, jak to klient powiedział, żywcówka, czyli takie 8 ton.
Mhm.
I deklarują tutaj ponad pół miliona przebiegu.
Mhm.
No to przestało jeździć, tylko sami nie wiedzą dlaczego, bo nie wiedzą i zajrzymy do niej, nie? Sprzęgło nam już wróciło od niej, ale też nie mam informacji, co w nim znaleźli. Bo tam mamy taki trochę kłopot, bo się hop przeprowadza, nie?
Okej.
I utrudnione jest.
Kontakt utrudniony.
Tak, natomiast tu sam jestem ciekawy, jak wygląda ta skrzynia w środku po takim przebiegu, nie?
No tak, bo to ma zdrowo ponad pół miliona.
Zdrowo ponad pół miliona, tak grubo ponad pół.
Od nowości w jednych rękach.
Tak.
Czyli to nie stygnie, tak?
I wozi bydło, nie?
I wozi bydło, czyli no, wozi ciężar.
Wozi. Tak.
Słuchaj, my żeśmy skrzynię 8 HP, tak najogólniej rzecz ujmując, no to rozbieraliśmy i nagrywaliśmy.
Ale to była jakaś tam BMK, X-a, jakieś coś małe, te 45 chyba pokazywaliśmy, które się tak mielą, nie?
Tak. No właśnie. Czy ty rozbierałeś, jak nazwałeś tę skrzynię? 700?
8 HP 70, no to jest duża, rozbierałem, nie?
8. Rozbierałeś. Czy jest...
Tak, ale tutaj nie mamy żadnego X-Drive'a, nie mamy nic, to jest po prostu napęd na tył.
Jasne. Czy ta skrzynia bardzo różni się w środku od zwykłej 8 HP?
No to jest zwykła 8 HP, nie różni się, to jest jedna z największych modeli, nie?
No dobra, no ale co to znaczy?
Ona jest kochana przez drifterów, wkładają ją do BM-ek.
Dobra, jeszcze raz jak komu głupiemu. To jest skrzynia 8 HP.
Tak, ZF-a.
Ale mówisz, ZF-a oczywiście, ale mówisz...
Model 70, no tutaj mamy, czyli do dużych dieslów.
No dobra, model 70. Czy model 7... No rozumiem wszystko, tylko teraz tak, czy różni się to?
Tak, no obudowa dzwon jest zupełnie inna.
Czy różni się to? Czy różni się to, co jest w środku?
Od małej 45, 55, tak, bardzo się różni.
To powiedz mi...
Nic nie pasuje.
No dobra, no to powiedz mi w takim razie, to czemu ta skrzynia mówisz, że to jest to samo?
No nie wiem, no modelowo to samo, tak?
Modelowo to samo, okej.
8 biegów, no dla zwykłego kierowcy jest to 8 HP.
8 biegów. Zasada działania, konstrukcja jest taka sama, tylko przeskalowana, tak możesz to powiedzieć?
Tak, a znosi więcej newtów.
Okej. Jak często to do ciebie trafia?
O te duże rzadko.
Aha.
Te duże rzadko.
Czy naprawdę są w stanie zamontować tę skrzynię do samochodu osobowego?
Mhm.
Ludzie ludzi robią, ty, <laughs> to się da.
Czyli tak. Ja wiem.
Mamy w Siedlcach BM-eczkę, która ma 1000 koni, jakieś tam E36 i tą skrzynię.
Rozumiem. Okej. Dotykałeś to?
Znaczy tej BM-ki nie.
Nie.
Nie, nie, nie.
Rozumiem, że trzeba wymienić dzwon. Dzwon to tak?
Ale to jest jedna bryła.
Ach, to jest jeden odlew, faktycznie, on to nie jest złączone.
To jest jeden odlew, tutaj nic nie zmienimy.
Czyli co, trzeba przełożyć bebechy do innej, czy próbować to zamontować?
Robią sobie tak, że i dystanse montują i to wiesz, i na trzy śruby tylko przyczepią i też wisi, nie?
Aha. Okej. No w sumie mniejsza masa, nie?
Tak, <laughs> działa.
No dobra. Czy jest takie ryzyko, że było tylko popsute sprzęgło?
No nie, nie, nie.
Aż tak to nie?
Ona się wyrabia w środku. Tak jak już kiedyś powiedziałem, ta skrzynia jest za bardzo aluminiowa według mnie w środku.
Aha.
I tu na pewno będzie zużycie, ale sam jestem ciekawy, jak mocne, nie? Co tu sprawiło, że to nie jedzie?
No tak. Zużyła się, podpowiem. <laughs> Ale gdzie, tak?
Kilka elementów mogło się obciąć, natomiast no, tyle żadna jeszcze w moich rękach nie wyżyła.
Okej. <laughs> Czy 8...
Ja się śmiałem, że 6 HP jest lepsze, że 8 HP nigdy nie dojeździ tych kilometrów co szóstki.
Aha.
No jednak jest, nie?
Jednak jest.
Zrobiła. I to nie w BMW, tylko w poważnym sprzęcie.
Aha.
Czekaj, wyłączymy to.
Czy taką skrzynię, czy tę skrzynię 70 w jakimkolwiek samochodzie osobowym spotkamy?
Mhm.
W jakim?
No, w BM-kach dużych.
W X5?
No, duży diesel, jakieś tam biturbo.
Czyli...
W Audiówkach będzie, tylko w Audi będzie miało inne oznaczenie, tam 8 HP 75, 65.
Mhm. I to jest skrzynia, która jest 90.
Raz robiłem 90, to jest tak, tylko w SQ7 z tego co wiem i chyba w jakichś Bentleyach, nie?
Czy to są tak trwałe skrzynie, tak dużo bardziej trwałe skrzynie od tych 45? Czyli jak masz 3-litrowego diesla na przykład, albo 3-litrową...
No, dwa razy większy. Porównamy, jak to rozbierzemy, to ci pokażę ci, ile aluminium więcej użyli.
No dobra, ale się... Nie, no dobra, nie mogę się doczekać.
<laughs>
No dobra, czy obudowa jest zaprojektowana w ten sam sposób w 45, co w 70 albo 90? Czy, bo już nie pamiętam, 45 to też jest jeden odlew, czy jest
Jeden odlew tylko jest po prostu mniejsza, nie?
mniejsza?
Mniejsza.
No dobra, to się łatwo rozbiera z tego, co pamiętam.
Ta, poczekaj. Bardzo prosta konstrukcja. Zaczniemy od sterownika, nie? Nam też dużo pokażę od razu.
I...
One wiesz, tak jak na przykładzie Iveco, to potrafią mieć i tachograf pod siebie podpięty i naprawdę dużo takich rzeczy już typowo z busa. Ale siedzi to w ogromie aut.
No... Wiesz, jeżeli to są śruby od nowości, to one... Taki przebieg, ta miska olejowa, bo tam jest filtr, była parę razy wymieniana. Jeżeli śrub nie wymieniali, no to parę razy je odkręcali.
Nie była, bo ta, była, bo tak kapie, wiesz, taki w miarę. Już się tu pokazuje nam.
Ojejej.
Płynny metal. Mhm.
Pytanie, czy ze skrzyni, czy ze sprzęgła. Wiesz, to najlepsza wersja, bez start-stopa, bez udziwnień.
A czy w każdej 70 jest identyczna skrzynia? A czy obudowa, przepraszam? Czy to jest robione specjalnie pod Iveco?
Podejrzewam, że dzwon będzie do silnika Iveco.
Mhm.
Tutaj.
Okej. Czyli do Audi tego nie założysz, nie założysz tego też z tego powodu, że...
Nie no, Audi to mamy Quattro, czyli tu mamy, wiesz, zupełnie inaczej obudowane.
Jasne.
Natomiast sam rdzeń, który wyciągnę za chwilę, jak mamy tu 80, 70 i tam 70, to możemy przerzucać z Audi do BM-ki, nie ma problemu.
A przełożenia?
No 70.
Aha!
Aha.
Okej.
To już jest, wiesz. Nie, tu nie będzie biedy.
Słucham?
Nie ma bardzo gruzu. Już nie widzę tutaj. Tylko oni tu ten olej zmieniali i tym nam kłamią. Ale tu muszę jej zwrócić honor, że to dobra skrzynia.
No. Znaczy w tej wersji, tak?
Mhm. Dostałem lewy sprzęt. Tym nie popracujemy.
Co odkręciłeś?
Pompę ze statorem całe aluminiowe.
Okej. Ale ładne śrubki.
Leciutkie. Ale tych jakoś nigdy nie urwałem.
Ale ładnie to wygląda, taka ładna kompozycja. Nie?
Mhm.
<laughs> Nie jest ich za dużo przypadkiem?
Jakąś robotę muszą robić. Z racji tego, że są do niczego, to jest ich dużo.
Okej, no tak. Ma to sens, co pan mówi. Szybko poszło.
Mhm. Pompa nieurwana, więc jak gdyby powinna jechać już z tego powodu. Jakiś mały coś.
To też nie przegrzane, ale to chyba w takim miejscu, że się nie... Nie, no to dobrze to wygląda.
Mhm. Jak na ten przebieg, ja się 3 razy o ten przebieg pytałem i potwierdzali mi, że
To jeszcze by pojeździło.
tak, to przeważnie w BMW już przypalone jest. No to jak najbardziej. Dobra, na razie na bok.
A masz pod ręką takie tarczki z 45?
Nie.
Mm.
Tam. Trzeba szukać. Dobra, teraz tył.
Leży i się z ciebie śmieje.
Leży i się ze mnie śmieje. Jeszcze teraz muszę znaleźć... O, tam będzie klucz jakiś taki poważniejszy.
Coś ci dzisiaj pod nogi wchodzę. Jeszcze żeśmy się nie...
Bo cię dawno nie było.
Dawno mnie nie było, no.
Mamy całą skrzynię.
Ale ten kosz to taki wygląda solidniejszy, nie?
No tak, jest większy.
No dobra, ale słuchaj. Tutaj... Jakiś taki wodnisty ten olej.
Bo to herbata jest, nie olej, wiesz?
Ale przynajmniej nie czuję jeszcze smrodu.
Zmienili.
Te tarcze, one też nie wyglądają na spalone. Ale faktycznie konkretne są.
Tak, to jest duża skrzynia, nie? Ona musi przenieść.
To jest do założenia jeszcze?
Mhm. A co jej brakuje?
Nie, nie, no właśnie pytam, wiesz...
Szukamy usterki, dlaczego im to nie chce jechać, nie?
Mhm.
Może być tak, że zadzwonimy do panów i powiemy, żeby szukali sobie w aucie problemu. I frez cały, wyjście całe. I planetarka cała.
To cię w żaden sposób nie zaniepokoiło, to jest smar.
Nie. No to jest, wiesz, ona była myta.
Aha, a okej.
Pewnie to tam sobie jakiś osad zrobił. To na pewno jest 45.
No dobra, jest różnica. No z tego już dużą doniczkę zrobię.
Wiesz, ile to waży?
Widziałem, że sapałeś, więc pewnie za 12 kilo.
Tak, 13.
<laughs> Słuchaj, za melinią, więc zrobili co mogli, żeby ci było lżej.
Robię co może.
Wszystkie całe. Całe.
Tu też nie urwane.
Ale to powiem ci, że niektóre skrzynie po przebiegu tutaj 200 tysięcy wyglądają dużo, dużo gorzej niż to.
No ja to tutaj muszę naprawdę zwrócić honor 8 HP.
No ale 70.
Tak. No i w najgorszym miejscu też jest dobrze. Bo tu ten frez, zobacz, no. Mamy połączenie stali z aluminium i to się zawsze w tych małych mieli na równiutko, nie? To najcięższe.
Muszę zęba zdjąć. Jakaś inna budowla. Blokada parkingowa. Trzymam nam to wszystko. Poważna jest. Dobra, to na razie jest nieistotne. Pójdźmy w to, co jest słabsze, bo tam też będzie wszystko w porządku.
No, powiedzmy, że troszeczkę inny kolor, nie? Tak jakby trochę były bardziej zużyte, ale...
To one są ciemniejsze, natomiast tak.
Aha, są...
Chciałem tu frez obcięty, chciałem tu frez obcięty, chciałem tu frez obcięty, wszędzie frez jest. Jest mocne zużycie, widzisz? I ten koszyk aluminiowy, on...
Ale to nie od tego.
Nie, to te tarczki, które są tam, one go tak wycinają, nie?
Aha. A nie, zaraz, to od tego, bo już mi się wszystko miesza w oczach. To od tego.
Od tego, od tego.
Okej, dobra. Czyli jest jakieś zużycie, na szczęście.
Na szczęście. No przy tych kilometrach? Tak, bo to trzeba też umiejętnie otwierać. Podobno jest jakiś przyrząd. O. Aczkolwiek...
Którego jeszcze nie zbudowałeś.
Nie no. Nie zbuduję. Doniczka? Chcesz jedną?
Nie.
Też jest bardzo przyzwoicie. Aczkolwiek zajrzymy tu do środka, bo tu się potrafi nadziać w tłoku dużo, ale nie powybijane tak jak w tych małych, wiesz? Dobra, chwilkę te dwa otworzę.
Mhm. Czyli na razie nie mamy awarii.
Nie. Pa-pa. Mówiłem już, że wszystko leci z rąk przez ten olej. Taki cierpki jest. Każdy.
No zużycie jest znaczne, natomiast spójrz tutaj, jak się odbiły sprężyny, widzisz? Wyrobiły doły.
Które sprężyny? A, to.
O, ta sprężyna wybija tu doły, ale warga jest cała, tłok nie jest pęknięty.
Czyli to jest... Mhm. Powinno jechać.
Powinno jechać, bo jego też to kopcina, wiesz.
Mhm.
Zobacz, jakie powybierało, widzisz?
Mhm.
I to ten tłok, jak ma zapiąć tę tarczę, ścisnąć, to one się tu blokują, te rowki. I stąd mamy szarpnięcia biegów, bo nie może, a dobija ciśnienie i wtedy jest to takie, no to idzie na pewno do wymiany, natomiast tu nie ma usterki.
Okej.
Takiej, że to nie powinno jechać.
A to ciekawe.
Może być jeszcze wina komputera, ale ja tego tak nie stwierdzę, nie?
Aha.
Musiałbym mieć samochód. Oni tak naprawdę wyjęli, właściciele wyjęli najpierw sobie skrzynię, bo nie chcieli mnie tu obarczać. Ja też nie chciałem tego pojazdu tutaj, bo ja nie mam miejsca na niego, nie?
Jasne.
Nie jestem w stanie go na żaden podnośnik wziąć. To im nie jechało i sprawdźcie tu. Tu nie ma przyczyny. Tu nie ma przyczyny, można by jeszcze tam z tym komputerem powalczyć, ale to nie u nas, to na stole u elektronika, nie?
No dobra, czyli tak, to co nosi wyraźne ślady zużycia.
Ale to też według mnie to nie jest pół bani, nie?
Nie, nie, ale rozumiem, że jak już skoro już będziesz składał, no to po prostu wymienisz to, tak?
To jest 200 tysięcy, tylko...
Bo rozumiem, że skrzynia jest po prostu do złożenia.
Tak, tak, to wszystko nowe. Mhm.
A na tych tarczkach, które są
Tak, nie było tu żadnego glikolu, żadnego syfu, wszystko pójdzie to.
dobrze i niedobrze. Dla właściciela dobrze i niedobrze, bo nie czeka go naprawa skrzyni biegów, ale czeka go szukanie usterki, tak? Chociaż być może, jeżeli się...
Były takie przypadki, że nie jechało przez tachograf. Czy to miało tachograf? Za dupki nie widzę, on powinien być gdzieś tu wkręcony.
Aha.
Nie widzę. Może nie miało. 9 ton bez tachografu? Polska. <laughs>
To już nie jest nasz problem.
No.
Łukaszu, czyli rozumiem, że skrzynia 8HP 70 i ewentualnie 90 to jest konstrukcyjnie...
No 90 to naprawdę są... Ja 90 miałem tylko i wyłącznie w SQ7, nie?
Aha.
I to jest jak gdyby model Quattro, czy zupełnie inna budowa, tak?
Aha.
Tak jak Estroniki. To tylko w tym. A tak nie widziałem. I to nie wiem, czy 90, czy nie 95 czasem.
A jeszcze jedną rzecz doprecyzujmy. Czy jeżeli przyjedzie Audi bądź BMW właśnie z tą 70, czy którekolwiek z tych podzespołów będą pasowały?
Wszystkie. Wszystkie.
Wszystkie będą pasowały.
Tak, 8 HP 70, mówimy nam 8 HP to jest model skrzyni, 70 to jest, nie wiem, model przełożenia, tak? Czyli bierzemy to i ma pasować. Do 45 nie będzie pasować.
Czyli możemy pocieszyć właścicieli BMW i Audi, że mają skrzynię z Iveco.
No tak.
To nie będą spali w nocy.
Mają skrzynię z Niemiec.
Bardzo uprzejmie Ci dziękuję.
<laughs> Proszę cię bardzo.
Do następnego.
A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.